Howard Phillips Lovecraft. Primavera. Z gleby, z kipieli cudność się wytrąca. Dziwność rdzą gałąź, żyła. Albowiem strumień, wierzba pączkująca czują, że znowu przybyła. Świat ją jednaką wita od stuleci, jak z najlichszej pieśni wziętą, to ona w żywych dawną pasję nieci, lecz wciąż młodą i zawziętą. O świcie szeptem trzeszczą gaju cienie, aż na głowie włos się stroszy. Gwiazdy wieczornej przytłumione pienie, lęki krzesi spod rozkoszy. Nocą na wzgórzach widm dzikie swawole, tam walpurgi ogień bucha, na który pastuch patrzy sam w padole i zwolna traci hart ducha. Każda podmuchów gonitwa burzliwa ze sfer nadniebnych bez miary chór starych głosów niesie, który wzywa w górne, odległe obszary, wzywa w magiczne elfowe ogrody, za purpury wielkie morze. Jam w bajkach i snach jako chłopiec młody na licznym bawił tam dworze.
Rafał Wojaczek, List do niewiadomo kogo. Takich mając aliantów, jak dobra krew, mózg, obfite białko spermy, pot, łzy, wzrok i słuch, ciesząc się sercem zdatnym do spazmu, płucami wydolnymi na tyle, byś mógł zdmuchnąć gwiazdki, drobnych klęsk, co od czasu do czasu się w oczach zapalały. To jednak nie był jeszcze pożar. Mogąc zawsze posiadać jasne przedstawienie spraw i czynności jutra, mogąc pisać wiersze, nie sercem je wyrzynać na głuchym pniu dnia, czy tam na ciemnej ścianie nocy. Mogąc w gwiazd sprzysiężenie się z tobą wierzyć, mimo drobnych awarii w waszych jawnych paktach pokojowych. Mogąc mieć swoją gwiazdę i manierę własną. I przy pewnych dochodach mieć jeszcze dość czasu, aby kochać miłością. W dobrym tonie, smutną, ale pożywną, jakąś dziewczynę niegłupią, studentkę filologii albo medycyny, zamożną z domu, ładną, z gustem oraz czystą.
Ty mogłeś być poetą, ale ciągle nie. Uparcie powtarzając, dziś nie wiesz, kimś jest.
Wizję! Obraz wspaniały!
Wady kusiły i widok jest teraz rozmazany. Jedno z drugim się zmieszało.
Jednak nadal doskonały. Widzę kreski, kropki.
Nie dostrzega. Nie dostrzegamy.
Taki widok cudowny.
Albowiem zaprawdę, powiadam wam,
Wszystko starannie rozrysowane.
kto ma wizję, ja, my, my mamy, lecz nie ma wewnętrznej pary.
Ja, my, my mamy.
Jest jak ta modlitwa.
Natchniona? Z celem?
Nie. Z bezsensownymi rymami.
Z serem, z serem.
Dałeś nam wizję. Dla nas to kary.
Dla nas to kary.
Albowiem zaprawdę, zaprawdę powiadam wam,
To piękno. Tak daleko.
kto ma wizję,
To piękno. Chce zostać pokazane.
lecz nie ma wiary, jest jak ta modlitwa,
Jest dla nas nadzieja, jeśli tylko...
przerwana w
Joanna Zalewska, wiersz autorski. Poeta. Artysta powstał z marności, by dawać nam życia radości, by dać nam cząstkę miłości. Artysta tak opisuje czasy młodości. Poezja to to, co w nim żyje, to to, co przed sobą kryje, to, co tak naprawdę czuje, to, po co w snach wędruje, to ludzi marzenie, to czynów tworzenie, to po nocach zawodzenie, to po wodzie chodzenie, to pociecha raniąca, to idea tonąca, po powierzchni płynąca, a wiecznie żyjąca. To słowo niemożliwe, to uczucia burzliwe, to uczucia tchórzliwe, ubrane w słowo możliwe.
Juliusz Słowacki. Rozłączenie. Rozłączeni, lecz jedno o drugim pamięta. Pomiędzy nami lata biały gołąb smutku i nosi ciągłe wieści. Wiem, kiedy w ogródku, wiem, kiedy płaczesz w cichej komnacie zamknięta. Wiem, o jakiej godzinie wraca bólu fala. Wiem, jaka ci rozmowa ludzi łzę wyciska. Tyś mi widna jak gwiazda, co się tam zapala i łzą różową leje i iskrą siną błyska. A choć mi teraz ciebie oczyma nie dostać, znając twój dom i drzewa ogrodu i kwiaty, wiem, gdzie malować myślą twe oczy i postać, między jakimi drzewa szukać białej szaty. Ale ty próżno będziesz krajobraz tworzyć, osrebrzać je księżycem i promienić świtem. Nie wiesz, że trzeba niebo zwalić i położyć pod oknami i nazwać jeziora błękitem. Potem jezioro z niebem dzielić na połowę, w dzień zasłoną gór jasnych, w nocy skał szafirem. Nie wiesz, jak włosem deszczu skałą wieńczyć głowę, jak je widzieć w księżycu odkreślone kirem. Nie wiesz, nad jaką górę wschodzi ta perełka, którą wybrał dla ciebie za gwiazdeczkę stróża. Nie wiesz, że gdzieś daleko, aż u gór podnóża, za jeziorem, dojrzałem dwa z okien światełka. Przywykłem do nich, kocham te gwiazdy jeziora, ciemne mgłą oddalenia, od gwiazd nieba krwawsze. Dziś je widzę, widziałem zapalone wczora. Zawsze mi świecą smutno i blado, lecz zawsze. A ty? Wiecznie zagasłaś nad biednym tułaczem. Lecz choć się nigdy, nigdzie połączyć nie mamy, zamilkniemy na chwilę i znów się wołamy, jak dwa smutne słowiki, co się wabią płaczem.